Wejście. W sali konferencyjnej stacji orbitalnej Xel'Thar zapanowała absolutna cisza. Nawet systemy wentylacyjne wydawały się wstrzymać oddech. Wszystkie oczy, pary, kryształowe soczewki, wielopowiekowe czujniki fotonowe były skierowane na drzwi wejściowe. Po drugiej stronie miała pojawić się ludzka ambasadorka. Ambasador Techażal z Konfederacji nie wydał z siebie dźwięk przypominający stuknięcie metalu o szkło. W języku jego gatunku oznaczało to niecierpliwość. Inni przedstawiciele ras również wymieniali się pełnymi napięcia spojrzeniami. Drzwi się otworzyły. Najpierw zapadła ciemność. Potem, w świetle systemu oświetleniowego stacji, pojawiła się sylwetka. Ludzka. Kobieta. Ubrana w coś, co wyglądało jak pancerz bojowy, tylko bardziej. Znacznie bardziej. Gdy weszła do środka, światło odbiło się od kilkunastu powierzchni, luf, magazynków, uchwytów i ostrzy. Z każdej strony jej ciała wystawały bronie, pistolety, noże, granaty, jednostki plazmowe, karabiny, nawet coś, co wyglądało jak przekształcony toster, ale emitowało plazmę o wysokiej częstotliwości. Uśmiechała się. Delikatnie, z zadowoleniem. Tak, jakby wiedziała coś, czego nikt inny nie rozumiał. W milczeniu przeszła przez salę i stanęła naprzeciw delegacji. Nikt się nie odezwał. Jej głos przerwał napięcie, ciepły, spokojny, z nutą drwiny. Przepraszam za opóźnienie. Musiałam się upewnić, że niczego nie zapomniałam. Ambasador Techażal wydał kolejny metaliczny dźwięk, tym razem pełen konsternacji. To standardowe wyposażenie ludzi podczas rozmów pokojowych. Zapytał po chwili, starając się nie brzmieć, jakby się bał. Kobieta poprawiła pasek z czterema granatami przypiętymi do klatki piersiowej. Nie. To wersja uproszczona. Na ziemi uznaliby to za stroje wieczorowe, odpowiedziała bez mrugnięcia okiem. Obok niej, jeden z ochroniarzy galaktycznych podszedł nieco bliżej, skanując jej uzbrojenie. Sygnał ostrzegawczy zawył, po czym skaner się przegrzał i wybuchł iskrą. Kobieta uniosła brew. Może lepiej nie grzebać tam, gdzie nie proszono, rzuciła. Mój pancerz nie lubi być dotykany bez zaproszenia. Przez chwilę panowała cisza, którą przerywało jedynie cykanie systemów bezpieczeństwa, próbujących sklasyfikować nowo przybyłą. Niestety algorytmy obcych nie znały klasyfikacji, człowiek z Deathworldu z lekkim humorem i bardzo ciężkim uzbrojeniem. Jesteś tutaj jako przedstawicielka dyplomatyczna? Zapytała z wyraźnym napięciem przedstawicielka rasy Elkar, której trzy mózgi zaczynały już działać na różnych poziomach paniki. Tak. Kobieta rozłożyła ramiona. Broń szczęknęła przy każdym ruchu. Przybyłam, żeby przedyskutować warunki przyszłego traktatu.
Ale zanim zaczniemy, może kawa. Nikt się nie ruszył. Nie. Spojrzała na własny pancerz. Też nie wiem, gdzie się zmieściła. Jej żart spadł jak bomba. Dosłownie. Jeden z granatów zaczął się powoli obracać na magnetycznym uchwycie. Złapała go, po czym wsunęła z powrotem. Spokojnie. Bezpiecznik działa. Zazwyczaj. W tym momencie na ścianie za nią zapalił się czerwony komunikat systemowy. Zagrożenie poziomu alfa. Uzbrojony byt niesklasyfikowany. Autoryzacja wymagana. Kobieta odwróciła się powoli, spojrzała na ekran i westchnęła. Naprawdę. Jeszcze nawet nie zaczęłam. Odwróciła się z powrotem do delegacji i powiedziała chłodno. Może przejdźmy do rzeczy. Macie pytania, czy mam przejąć kontrolę nad tą stacją i zapytać was, dlaczego wezwaliście człowieka i nie byliście gotowi na to, co to znaczy? W tym momencie delegacje różnych gatunków zrozumiały. To nie był zwykły przedstawiciel. To nie był człowiek z protokołu. To był komunikat. Ludzkość wysłała wiadomość. I brzmiała ona mniej więcej tak. Chcecie wiedzieć, ile broni może nosić człowiek? Nadal liczymy. Protokoły, które nie przewidziały Deathworldera. Stacja dyplomatyczna Xel'Thar została zaprojektowana przez sto trzydzieści siedem gatunków, zbudowana przez osiemdziesiąt cztery i zabezpieczona przez dziewiętnaście najbardziej paranoicznych cywilizacji galaktyki. Jej systemy obronne mogły wykryć mikrodrgania cząsteczek powietrza, odparować ogniwa antymaterii w locie i dezintegrować wroga, zanim pomyślał o ataku. Ale tego nie przewidziano. Nie przewidziano, że człowiek przyjdzie z uśmiechem i zbroją, która wyglądała jak magazyn wojskowy po apokalipsie. Nie przewidziano, że jej obecność wystarczy, by cała sala konferencyjna wstrzymała oddech. Nie przewidziano, że systemy klasyfikujące zawiodą. Nie przewidziano jej. Kapitan nadzoru stacji, Warntel z rasy Ker Mauri, próbował zachować spokój. Jego oczy, przypominające wielowarstwowe soczewki, poruszały się z zawrotną prędkością, analizując każdy centymetr kobiety. Wyniki były niemożliwe. Broń balistyczna, plazmowa, energetyczna, tnąca, impulsowa, magnetyczna. Wszystko. Nawet starożytna broń chemiczna, której nie widziano od epoki pierwszych kontaktów międzygwiezdnych. I jedno awokado. Czy to naprawdę była świeża jednostka spożywcza przypięta obok granatu? Warntel nie rozumiał. Tymczasem kobieta, wciąż stojąc przed delegatami, przeciągnęła się leniwie, powodując dźwięk stukających o siebie elementów uzbrojenia. Ruch ten doprowadził do aktywacji kilku czerwonych ikon na ekranach kontrolnych stacji. Nadal czekam na wasze pytania, powiedziała, przerywając ciszę. Czy może wszyscy liczą moje magazynki? Ambasador Techażal w końcu zebrał się na odwagę. Pani, E E E, ambasadorze. Proszę wybaczyć bezpośredniość. Czy, czy ten pancerz jest zgodny z naszymi protokołami bezpieczeństwa? Spojrzała na niego, powoli przechylając głowę, jakby próbowała zrozumieć, czy pytanie było poważne. Nie wiem. Wzruszyła ramionami. Kiedy dostaliśmy zaproszenie, nie było załącznika z protokółkami. Ale jeśli chcecie, mogę przejść w tryb uprzejmej wersji. Zaczęła odpinać dwa pistolety z ramion. Zamiast je odłożyć, wsunęła je do kieszeni w udach. Następnie przestawiła kilka przełączników na pancerzu. W tym momencie rozbrzmiał dźwięk ostrzeżenia ze strony systemu stacji. Uwaga! Jednostka ludzka zmienia konfigurację. Przewidywane ryzyko ekstremalne. Techażal jęknął cicho. Proszę, niech pani przestanie. Kobieta westchnęła i przestała. Widzę, że nie jesteście jeszcze gotowi na koncepcję wielofunkcyjności. Szkoda. W tym czasie, w jednej z bocznych sal, zebrało się konsylium dowódcze stacji. Przedstawiciele służb bezpieczeństwa i technicy z różnych gatunków próbowali ustalić, co dokładnie zawiodło. Skanery wskazują, że jej uzbrojenie stanowi ponad osiemdziesiąt siedem typów broni, ale system nie jest w stanie określić, która jest aktywna, meldował technik z rasy Wolkarian. To niemożliwe, odpowiedział drugi. Żadna istota biologiczna nie mogłaby udźwignąć takiego ciężaru. A jednak tam stoi. I rozmawia, jakby nic się nie działo, wtrącił Warntel, który wszedł do sali. O kto ją wybrał? Ludzie. Zgodnie z protokołem międzygalaktycznym mają prawo wybrać swojego przedstawiciela, powiedziała chłodno przedstawicielka Oksaari. Ale przecież to nie jest dyplomacja. To jest dyplomacja ludzka. Wróćmy do sali głównej. Kobieta spojrzała na panel holograficzny przedstawiający rozmieszczenie przedstawicieli. Spojrzała po kolei na każdego z nich. Jej spojrzenie zatrzymało się na przedstawicielu rasy Ksurtaan, znanych z brutalnych metod tłumienia rebelii. Wy macie ciekawe podejście do pokoju, rzuciła. siedemdziesiąt dwa kolonie. trzydzieści osiem tłumionych siłą. I jeden przypadek użycia broni biologicznej na ludności cywilnej. Ksurtaan się nie odezwał. Więc zanim ktokolwiek zacznie mówić o mojej broni, kontynuowała, przypomnijcie sobie, ile śmierci przynieśliście bez niej. W sali zapadła cisza. Ja nie przyszłam tu walczyć, dodała. Ale przyszłam pokazać, że ludzie nie są już tymi, których można ignorować. I że jeśli mamy rozmawiać o pokoju, to musimy zacząć od szczerości. Spojrzała jeszcze raz na delegację i zakończyła chłodno. Bo jeśli nie, uniosła dłoń i nacisnęła jeden z przycisków na rękawicy, wtedy przestajemy liczyć pytania, a zaczynamy liczyć odliczanie. Systemy bezpieczeństwa stacji wykryły tylko jedną rzecz – jej uśmiech. Skan, który wywołał wojnę. Systemy bezpieczeństwa stacji Xel'Thar były zaprogramowane tak, by reagować na zagrożenia z dokładnością co do jednej nanosekundy.
Niestety, nie były zaprogramowane na ludzki uśmiech, ironię, ani na fakt, że jedna kobieta mogła nieść ze sobą więcej niż cały oddział bojowy rasy Garronitów. Technik ochrony, młody przedstawiciel rasy Wil, popełnił najgorszy możliwy błąd. Postanowił działać sam. Bez zgody przełożonych, bez ostrzeżenia dla innych, bez konsultacji z Radą Dyplomatyczną. Podszedł do kobiety z lewej strony i aktywował urządzenie skanujące klasy molekularnej. Pojawił się błąd. Potem drugi. Następnie urządzenie zaczęło topnieć. Co ty robisz? Zapytała kobieta, patrząc na niego z lekkim rozbawieniem. Próbujesz mnie rozebrać technicznie. Will cofnął się o krok. Jego urządzenie upadło na podłogę i rozpadło się na części. Czuł, jak jego skóra przypominająca galaretowatą membranę zaczyna pulsować niepokojem. Przepraszam, ja tylko chciałem sprawdzić, czy to wszystko prawdziwe. Dokończyła za niego, wskazując na własne uzbrojenie. Może następnym razem zapytaj. Albo nie pytaj. Po prostu nie rób tego znowu. W tym momencie jeden z jej pistoletów, wcześniej spokojny, wydał cichy dźwięk. Jakby się obudził. Oczy wszystkich obecnych skierowały się na niego. On nie lubi, kiedy ktoś mnie dotyka bez pozwolenia, dodała. Przedstawiciele rad galaktycznych zaczęli szeptać między sobą w swoich językach. Szept zamienił się w panikę, panika w żądania. W ciągu kilku minut do sali wtargnęło dziesięciu strażników elitarnej gwardii stacji. Otoczyli kobietę. Ich broń była aktywna, gotowa. Proszę odłożyć uzbrojenie, rozkazał kapitan ochrony stacji. To oficjalna procedura przy naruszeniu protokołów skanowania. Kobieta spojrzała na niego. Potem na strażników. Następnie rozejrzała się po sali i zrobiła krok do przodu. Z całym szacunkiem, kapitanie, powiedziała spokojnie. Nie wiem, jak to działa u was, ale na ziemi, gdy ktoś skanuje kobietę bez pytania, to nie ona jest winna. Proszę nie eskalować sytuacji, kapitan podniósł broń. Macie ostatnie ostrzeżenie. Kobieta zamarła. Wtedy stało się coś dziwnego. Systemy zabezpieczeń stacji, które wcześniej nie potrafiły zidentyfikować jej uzbrojenia, teraz zaczęły reagować same z siebie. Ekrany na ścianach zamigotały. Algorytmy klasyfikujące uruchomiły się ponownie. Obrazy, analizy, przeliczenia, poziomy zagrożenia, wszystko się pojawiło, ale nic nie miało sensu. Nieznany system taktyczny. Klasyfikacja. Niemożliwa. Status. Kontrolowany chaos.
Kapitan próbował zrozumieć, ale było za późno. Kobieta poruszyła się błyskawicznie, nie w ataku, lecz by stanąć między strażnikami a Willem, technikiem, który ją zeskanował. Nie zamierzam was skrzywdzić, powiedziała. Ale jeśli strzelicie, ta sala przestanie istnieć. Wraz z wami. Wraz ze mną. Wraz z całym pokojem, który próbujecie zbudować. Kapitan zawahał się. Jeden ze strażników opuścił broń. Potem drugi. I trzeci. W ciągu kilkunastu sekund cała gwardia zrozumiała, że nie są już stroną dominującą. Że nie mają kontroli. Że znajdują się w obecności czegoś, co przekracza ich pojęcie o człowieczeństwie. Miałam nadzieję, że nie będzie trzeba tego pokazywać, powiedziała kobieta, przesuwając dłonią po pancerzu. Ale może lepiej, że zobaczyliście. Ekrany rozbłysły ostatni raz. Systemy stacji wykryły obecność drugiego systemu. Wewnętrznego, ukrytego w jej zbroi. Sztucznej inteligencji. Jednostka identyfikacyjna. Weste. Status. Aktywna. Nadrzędna. Niezależna. Rada stacji zamarła. Technik Will, wciąż stojąc za kobietą, spojrzał na nią z nowym zrozumieniem. Nie była tylko ambasadorką. Nie była tylko wojowniczką. Nie była tylko człowiekiem. Była systemem. Była ostrzeżeniem. Była odpowiedzią. Proponuję zacząć rozmowy jeszcze raz, powiedziała łagodnie. Ale tym razem bez prób skanowania. I uśmiechnęła się. Dlaczego ona? Ziemia. Dwanaście lat wcześniej. Pustynna planeta Chloro-X obracała się leniwie wokół swojej czerwonej gwiazdy, podczas gdy jednostka specjalna Zjednoczonego Sojuszu Ludzkości, oznaczona jako Delta dziewięć, rozpoczynała operację ratunkową. Wysłano ich tam, by odzyskać zakładników porwanych przez piratów kosmicznych z rasy S R A K. Misja miała trwać cztery godziny. Zakończyła się dopiero po dwudziestu siedmiu i to z jednym ocalałym. Nazywała się ElaraVenn. W tamtym czasie nie nosiła jeszcze pancerza, który znała cała galaktyka. Nie była znana w Radzie Galaktycznej. Nie miała sztucznej inteligencji wpiętej w kręgosłup ani uzbrojenia zdolnego zatrzymać bombowiec orbitalny. Była tylko sierżantem. Jednym z wielu. A jednak to ona przeżyła. W raporcie końcowym, który trafił do najwyższych szczebli dowództwa, pojawiły się tylko trzy zdania. Kontakt z wrogiem potwierdzony. Jednostka Delta dziewięć zlikwidowana. ElaraVenn wróciła pieszo z zakładnikami i głową przywódcy S R A K.
To wtedy zaczęto mówić o niej szeptem w kantynach wojskowych. To wtedy rozpoczęto projekt Veste. Na stacji Xel'Thar Warntel stał przed holowyświetlaczem, w którym pojawiły się akta Elary. Nie mógł uwierzyć w to, co czytał. Ona przeżyła w strefie śmierci bez wsparcia przez osiemnaście dni. Bez pożywienia. Bez osłon. Zapytał z niedowierzaniem. Nie, odpowiedział głos z terminala. Ona przetrwała, bo zmusiła lokalne drapieżniki do współpracy. I zjadła wszystko, co próbowało ją zjeść. Warntel przełknął ślinę, choć nie miał gardła. W jego społeczeństwie to był objaw najwyższego niepokoju. A ten pancerz. Veste. Prototyp. Zintegrowany z jej systemem nerwowym. Sztuczna inteligencja bojowa klasy zero, niepodporządkowana żadnej strukturze poza użytkownikiem. Tworzy z noszącym symbiozę. Odpowiada tylko na jej rozkazy. To nielegalne, szepnął Warntel. Takie rzeczy są zakazane przez konwencję cywilizacyjną. Dla wszystkich, poza ludźmi, odpowiedział rzeczowo głos. Nie podpisaliście umowy z Ziemią. Jeszcze. W sali obrad Elare siedziała teraz w fotelu delegata. Jej broń wciąż lśniła, ale nie wykazywała agresji. Wokół niej trwały gorączkowe rozmowy tłumione szeptami i spojrzeniami. Ale nikt nie odważył się podnieść głosu. Przedstawicielka rasy Tenean, delikatna i eteryczna istota o trzech sercach i jednym języku słów niepowiedzianych, zapytała w końcu. Dlaczego wysłali ciebie? Elare spojrzała wprost na nią. Bo ja nie muszę kłamać, odpowiedziała. Inni dyplomaci udają, że nie ma zagrożenia. Ja jestem nim. I dzięki temu podniosła lekko ramię, na którym zapięta była długa lufa, macie szansę zrozumieć, że lepiej budować pokój, zanim zabraknie komuś cierpliwości. Przedstawiciel z rasy Irgnan, znany z agresywnego tonu i niechęci do ludzi, prychnął. A co, jeśli ktoś uzna, że twój sposób to szantaż? Elare skinęła głową z uznaniem. To będzie miał pełne prawo spróbować. Ale zanim podejmie decyzję, powinien zapytać siebie, czy naprawdę wie, na co się porywa. Z każdej strony sali zaczęły zapalać się ikonki komunikacji prywatnej. Reprezentanci galaktycznych nacji wysyłali wiadomości do swoich rządów. Wszyscy z tym samym pytaniem. Kim naprawdę są ludzie? Odpowiedź wisiała w powietrzu. Elare wstała i zbliżyła się do centralnego pulpitu obrad. Jej obecność wciąż generowała niepokój systemów. A I stacji, mimo miliardów linii kodu, nie mogła jej sklasyfikować. My nie przyszliśmy was zdominować, powiedziała. Przyszliśmy was ostrzec. To, co noszę, to nie jest broń.
To manifest. Każdy z tych elementów ma swoją historię. Każdy powstał z konieczności, nie z pragnienia krwi. Spojrzała na nich spokojnie. Ale jeśli zostaniemy zmuszeni, historia nie będzie się powtarzać. Ona zostanie przepisana. Przez nas. I wróciła na miejsce. Cisza była całkowita. System A I wyświetlił ostatni komunikat. Ludzkość nieklasyfikowana. Status nieprzewidywalni. Zalecenie nie prowokować. Nikt nie zadał pytania. Zgromadzenie galaktyczne miało ustalone procedury. Setki lat negocjacji, kodeksów dyplomatycznych, tradycji i rytuałów, które miały na celu jedno – zapobiec wojnie, zanim się zacznie. Każde słowo było ważone. Każdy gest interpretowany. Każda rozmowa miała swoją sekwencję. Ale kiedy ElaraVenn usiadła przy głównym stole, z pancerzem przypominającym arsenał planety frontowej, nikt nie wiedział, jaki jest następny krok. Nikt nie miał protokołu na człowieka uzbrojonego w całą historię przemocy swojej rasy, uśmiechniętego i spokojnego. Nie zapytali, czy mogłaby się rozbroić. Nie zapytali, dlaczego przyszła właśnie tak. Nie zapytali niczego. Elare obserwowała ich bacznie. Ich wzrok unikał jej spojrzenia, jakby była zbyt ostra, zbyt prawdziwa, zbyt ludzka. Widzę, że nikt nie ma pytań, powiedziała w końcu, przełamując ciszę. W takim razie pozwólcie, że ja zacznę. Wstała i przeszła do pulpitu. Ekrany za nią rozbłysły danymi. Zdjęcia z ChloroX, raporty z operacji Delta dziewięć, listy strat, zapisy głosowe zakładników, którzy przeżyli dzięki niej. Kiedy moi dowódcy zapytali mnie, czy chcę zostać ambasadorką, zaczęła zapytałam, dlaczego ja? Odpowiedzieli, bo ty już rozmawiałaś z wrogiem, patrząc mu prosto w oczy. I przeżyłaś. Na ekranie pojawiła się mapa konfliktów galaktycznych. Strefy niestabilne. Miejsca, gdzie zawiodła dyplomacja. Systemy, gdzie dominowały piractwo, wyzysk, łamanie traktatów. Wysyłacie tu swoich negocjatorów. Mówicie pięknie o pokoju, o współpracy, o cywilizacji. A potem odwracacie wzrok, gdy któraś rasa łamie te zasady. Jej palce przesunęły się po pulpicie. Obraz zmienił się na statystyki. Niewolnictwo, przemyt technologii, eksperymenty na gatunkach niższych. Ludzie nie są idealni, kontynuowała. Popełniliśmy błędy. Zniszczyliśmy wiele. Ale nauczyliśmy się jednej rzeczy. Pokój nie istnieje bez siły.
Bez możliwości obrony. Bez gotowości do działania, gdy słowa zawodzą. Odeszła od pulpitu i podeszła powoli do przedstawiciela rasy Yukari, znanych z tego, że manipulowali słabszymi cywilizacjami, zmuszając je do zależności technologicznej. Wiecie, dlaczego noszę to wszystko? Zapytała cicho. Bo każda z tych broni przypomina mi jedną porażkę dyplomacji. Jedno miejsce, gdzie rozmawialiśmy i nikt nas nie słuchał. Spojrzała na granat zawieszony przy pasku biodrowym. Ten jest z Dero U siedem. Kolonia pokojowa, która została spalona przez najemników. Przetrwał tylko mój oddział. Broń była zniszczona. Więc tym granatem wysadziłam wejście do ich bunkra. W środku trzymali dzieci. Gdybym wtedy nie miała tego jednego granatu. Spojrzała na nich z chłodem. Dziś bym tu nie stała. Przedstawiciele patrzyli na nią w milczeniu. Niektórzy zaczęli rozumieć. Inni nie potrafili. Wtedy głos zabrała przedstawicielka Erita Ari, rasy neutralnej, technologicznie zaawansowanej, ale z filozofią absolutnego pacyfizmu. Mówisz, że broń to pamięć. Ylare kiwnęła głową. Tak. I ostrzeżenie. A czy jesteś gotowa zostawić ją za sobą? Zapytała cicho Erita Ari. Jeśli pojawi się prawdziwy pokój. Ylare milczała przez chwilę. Potem zdjęła jeden z pistoletów z klatki piersiowej. Położyła go na stole. Jeśli pokój będzie prawdziwy, nie będę potrzebować więcej. I zrobiła coś, czego nikt się nie spodziewał. Wyciągnęła z pancerza jeden po drugim. Nóż, granat, mikroładunek, plazmowy rewolwer, karabin magnetyczny i zaczęła je układać na stole, przed sobą. Systemy bezpieczeństwa oszalały, ale nikt nie reagował. Nikt się nie ruszył. Ale jeśli ten pokój będzie kolejną grą, kolejnym złamanym traktatem, spojrzała na wszystkich, to dobrze, że wiem, gdzie to wszystko zostawiłam. I wtedy zapanowała cisza głębsza niż próżnia. Bo nikt nie zadał pytania. Ale wszyscy otrzymali odpowiedź. Ciągle liczymy. Nie trwało to długo. Sygnał alarmowy rozbrzmiał nagle, bez ostrzeżenia. Czerwone światła zalały korytarze stacji Xel'Thar. Komunikaty wewnętrzne zalały kanały łączności. Nieautoryzowana aktywność w sektorze siedem G. Podejrzenie ataku sabotażowego. Protokół zagrożenia alfa aktywowany. Ylare spojrzała tylko raz na ekran. Potem odwróciła się w stronę delegatów. Wiedziałam, że to za spokojne. Już nie siedziała. Stała w półobrocie, ręka lekko wyciągnięta w stronę stołu, na którym wcześniej złożyła broń. Żadna z nich nie została dotknięta. Jeszcze. Strażnicy.
Krzyknął przedstawiciel Irgnanów. Chrońcie salę. To może być atak. Strażnicy rzucili się do drzwi, ale Ylare tylko uniosła dłoń. Zostańcie. Wszyscy zamarli. To nie oni są celem. To ja. Przez system bezpieczeństwa przebił się sygnał zakłócający. Krótkie impulsy elektromagnetyczne, charakterystyczne dla technologii infiltracyjnej rasy Krell. Jednostka zbliżała się do sali obrad. Sabotażyści. Nie działają bez rozkazu, dodała Ylare, powoli zakładając z powrotem broń. Ktoś tu nie chciał pokoju. Gdy systemy stacji przechodziły w tryb awaryjny, a delegaci próbowali ukryć się za barierami, Ylare już była gotowa. Zbroja zamknęła się szczelnie, jej powierzchnia przybrała ciemniejszy odcień, a wskaźniki na ramieniu zaświeciły się na czerwono. Weste, powiedziała cicho. Tryb operacyjny. Priorytet. Ochrona cywilów. W odpowiedzi aktywowały się mechanizmy, które do tej pory były w uśpieniu. Karabin plazmowy wysunął się spod pancerza, a z przedramienia rozłożyła się tarcza energetyczna. Delegaci, proszę się odsunąć. Drzwi sali eksplodowały, a do środka wtargnęło pięciu zamaskowanych intruzów. Uzbrojeni w sprzęt najnowszej generacji, niewidoczni dla większości sensorów, ale nie dla Elary. Pierwszy padł po trzech sekundach. Nie usłyszał nawet wystrzału, impuls uderzeniowy z jej karabinu rozłożył jego pancerz w ułamku chwili. Drugi próbował sięgnąć po ładunek plazmowy, nie zdążył. Ylare rzuciła ostrze magnetyczne, które wbiło się w złącze jego hełmu. Trzeci i czwarty ruszyli w jej stronę równocześnie, flankując ją z obu stron. W odpowiedzi aktywowała tryb obrotowy tarczy i uderzyła obu jednocześnie falą uderzeniową, która rzuciła ich o ściany sali. Piąty uciekł. Ale nie na długo. Ylare ruszyła za nim bez słowa. Jej ruchy były precyzyjne, szybkie, niemożliwe do przewidzenia. Dogoniła go w korytarzu technicznym. Chciał aktywować teleport, zdążyła go chwycić za kark i przycisnąć do ściany. Kto cię przysłał? Zapytała zimno. Milczał. Dobrze. I tak już mam dostęp do twojego interfejsu. Z opaski na jej rękawicy wysunęło się złącze, które połączyło się z hełmem napastnika. Po chwili jej oczy rozbłysły. Wróciła do sali obrad. Delegaci stali osłupiali. Wiemy już, kto. I wiemy, dlaczego. Podeszła do centralnego pulpitu i aktywowała kanał ogólny. Tu ElaraVenn. Przedstawicielka ludzkości. Przed chwilą nastąpiła próba zamachu na dyplomację. Zlecona przez jedno z was. Ale nie udało się. I nie uda się już nigdy więcej. Spojrzała na broń z powrotem ułożoną przy jej biodrze. Pytaliście, ile broni może nosić człowiek. Zamilkła na chwilę. To nie jest kwestia ilości. To kwestia potrzeby.
Kiedy rozmawiamy, nie potrzebujemy żadnej. Kiedy nas atakujecie, każda jest za mała. Obraz z kamer bezpieczeństwa wyświetlił moment ataku. Delegaci patrzyli w milczeniu, niektórzy drżąc, inni próbując zrozumieć. Nadal liczymy. Bo za każdym razem, gdy próbujecie nas przetestować, musimy wymyślić coś nowego. Delegatka Erita Ari wstała. I co teraz? Ylare podeszła bliżej. Teraz siądziemy z powrotem do stołu. I zaczniemy rozmawiać, jak cywilizacje. Ale tym razem bez złudzeń. Bez masek. Bez podwójnych standardów. Złożyła ręce na stole. Pokój zbudowany na strachu nie przetrwa. Ale pokój zbudowany na wzajemnym szacunku tak. Tylko musicie zrozumieć, szanujcie człowieka, zanim znów będziecie musieli nas liczyć. I wtedy, po raz pierwszy od początku misji, nikt się nie odezwał. Bo wszystko zostało powiedziane. A licznik wciąż tykał. Koniec.